Łuskowaty! Blokada drogowa!
A królem konwentu jest... A...
Aha, to mój tron! Pokłońcie się swemu nowemu królowi! <laughs>
A, tak, pewnie. E, proszę bardzo, panie, panowie i czarnoksiężnicy, oto nowy król!
Tak, moi słudzy.
Masz fantastyczne przebranie. Jak się nazywasz?
Jam król węży. Czcijcie swojego króla!
Bardzo kocham cię, królu węży!
Zacznę od was!
Spokój, nie jemy ludzi! O, piesku, nie rób tak!
Siostro, już idę!
Ej!
O rany, jak się wydostałeś na powierzchnię?
Uwolniłeś nas, kształtozmieniaczu. Twoja woda zmiękczyła ziemię i ułatwiła nam kopanie. W ramach nagrody możesz zostać moim sługą!
O, trochę delikatniej. O, hej! Nie denerwuj się tak na mnie! Nie masz mi za złe, że na tobie jechałem, co?
Ben, stoi tuż za tobą!
Kto? O.
Ja!
Ty... Nie! O! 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 Jeśli zamknę oczy, uderzy mnie. Jeśli otworzę, zahipnotyzuję.
Pamiętaj! Skup się! Cierpliwość!
Tak, pomyślmy. Myślę, myślę...
Czyli nie uciekasz. Mądrze. Teraz obróć się i...
Tak, doskonale znam twój zasięg. Dziesięć centymetrów za krótki.
Spokój i skupienie myśli! Udało się! Juhu! Miałaś rację, cierpliwość się przydaje.
Siostro!
O nie, mógłby już sobie odpuścić. Schowajcie się w gruchocie.
Już nie jestem pnączakiem.
Wiem, jak z nim wygrać. Jeszcze nie.
Ben, zrób to, co chciałeś i uciekaj.
Za chwilę. Czekam na odpowiedni moment. Dam radę.
Ben, już!
Za chwilę.
Nie wrócimy pod powierzchnię. Będę tu rządził. Patrz mi prosto w oczy. Słuchaj rozkazów. Nadszedł czas, byś ty zszedł pod ziemię.
Zszedł pod ziemię. Zejść, zejść pod ziemię. Zejść pod ziemię, zejść, zejść pod ziemię. Zejść pod ziemię. Zejść pod ziemię.
Ja nie wierzę, że to zadziałało. A za to zapłacisz z kieszonkowego. Jej, Ben! Dobra robota! Udało ci się znaleźć ochotników do zasypania dołu i jeszcze ułożyłeś te kamienie w genialny sposób.
Cieszę się, że doceniłaś moją wizję artystyczną.
Ben rządzi.